Witam, tu Aristejo, na szlaku wielkiej przygody. Tym razem udamy się do świątyni, aby znaleźć tak pożądany przez nas i sułtana rubin. Tu mapa nie działa, jest tylko taka mała tutaj w rogu, do góry. A, no to tak samo jak było w katakumbach. Tylko przyznam, że bardziej mi się podoba ta mapa na zewnątrz. Ta jest taka jakaś dziwna. A, to można wszystko niszczyć. No ale to sobie darujemy. Szkoda czasu. Hmm. Tak, gdzie może być zejście na inny poziom? Bo wygląda na to, że, że mamy trzy poziomy do przejścia. I tutaj to się chyba już kończy. Że chyba trzeba było tam skręcić. Ale zaraz będziemy wiedzieli. Tak myślałem, że nic ciekawego nie będzie. Hmm. Tak. Jednak trzeba było tam skręcić. Dokładnie tutaj. Dobrze. No na razie idzie prosto. Ale biorąc pod uwagę, że w kaplicy były takie minibossy, więc można oczekiwać, że tutaj mogą na coś takiego trafić. No chyba, że, że nie dojdę do nich, ponieważ raczej będę się kierował, żeby iść jak najkrótszą drogą.
Wygląda na to, że... Hmm, może być tak jak w kaplicy, czyli nie będzie tych y, kamieni runicznych. Więc gdybym chciał przeszukać całe, to mogłoby to strasznie długo potrwać. O, pobiegajmy może trochę. O. Piękne miejsce na nabijanie expa. Oni się sami pchają pod mój topór.
Naprawdę to też potrzebujesz?
Może przez pomyłkę podniosłem, no wielka mi afera. Oj. Tu jest chyba zamknięta. Nie mam po co tu iść. Spróbujmy lepiej na dół zejść. Okej, tego możemy ominąć. To jest bardzo przyjaźnie nastawiony do mnie potworek. Ci też, to chyba jakaś rodzina. O, tu chciał mi pokazać, że ma łuk. Każdy by chciał mieć łuk w tym wieku. Ale to jest chyba też ślepa ścieżka. Więc zawrócimy. A chyba, że zobaczymy, co jest w skrzynce. Dobrze, zostawimy ich samych. Niech się bawią. Beze mnie też jest wesoło. A na pewno dużo bezpieczniej. Tak, to czyli tu nie należało iść. Tylko skąd ja miałem to wiedzieć? Wszelkie wpisy w komentarzach, że nie należało tędy iść, potraktuję jako mocno spóźnione. Tutaj też nie należało iść. O, tu jest zejście, ta czerwona kropka. Mam nadzieję, że nie będzie zbugowana. O, jest spoko.
No to jesteśmy poziom niżej. Tak, to jest taki... Nie chcemy cię, nie lubimy cię. Z tobą nie będziemy rozmawiać, bo ty nawet chyba nie po naszemu mówisz. Tak, to by się nie mógł po polsku nauczyć. Wielki mi problem, ja się od tylu lat uczę i robię wciąż postępy. O, fajnie, tą mapę warto tak troszeczkę, o, pod światło ustawić. To można mniej więcej ustalić, e, jak ona wygląda. Dobra, eliksirek sobie darujemy. Chyba że zrobimy jej w jajo. I jednego podniesiemy. Tak, to teraz może w prawo. Czy to jest dobra decyzja? Oj. Tak, myślę, że może być dobra. Ale się zaraz przekonamy. No nie, no tylko bez lagów w takich momentach. Dobra decyzja. No, miałem przeczucie. I wiem to nie z, nie z waszych komentarzy. No i tu jest chyba ten poziom, na którym powinienem oczekiwać mojego przyjaciela z Rubinem. Czyli tego gościa, który będzie go pilnował. I tak coś czuję, że da mi go bez walki. Bo, bo mnie lubi. No trudno, znaczy się, no. Różne zboczenia się zdarzają. O, magowie. Na nich trzeba zawsze uważać. My oczywiście pogardzamy magią, nie? Ale stajemy się ostrożni, gdy, gdy widzimy magów. Ta. Dobrze byłoby namierzyć tego strażnika, następnie wyciąć eskortę i tych wszystkich, co się do nas przykleili. Gdzie może być ten rubin? W końcu ten odcinek nie może trwać w nieskończoność. Gdzie uciekasz? O, magowi nie daruję. Tak.
Jacy mili tutaj są ludzie. Znaczy w sumie nawet nie ludzie, nie ludzie, o, tak możemy ich nazwać. Oj, ale to jest chyba ślepa ścieżka. Chociaż to byłoby dobre miejsce na finał. No nic, musimy trochę ich pobić, żeby pamiętali moje odwiedziny. No tak, ewidentnie widać, że tu nic nie ma. Tylko pogadamy z tym tutaj, Gackiem, dobra. Przestanie się mądrzyć. czterdzieści flaszek. Hmm. Powinienem dać radę. Masz. Żebyś, żebyś miał co wspominać. Oj, coś czuję, że to będzie tu na dole, po lewej stronie. Ale teraz bym już musiał pomału zacząć ich chyba tępić, żeby później się za dużo ich nie zebrało. No, flaszeczki nowe się pojawiają, więc nie jest źle. Jak nie będzie z lewej, to pójdę w prawo. Ale tak mam przeczucie... O, nie, to jeszcze chyba jest zejście na niższy poziom. No, bo widzę kropkę, a kropka to jednak jest coś, co informuje o kolejnym zejściu. E, sama lipa. Nie, no ja z wami nie będę w ogóle rozmawiał, bo wy nawet nie macie rubinu. O! Jest zejście. Jak widzicie, można się stąd przenieść do miasta na przykład. Dobra. Jesteśmy przed finałową walką, w której zdobędę rubin. Ale o tym, co się tu wydarzy, dowiecie się z kolejnego odcinka, na który serdecznie wszystkich zapraszam. Trzymajcie się!